Szanowni Państwo, dzień dobry przede wszystkim. Borsuk będzie dzisiaj gadał. Znów będę gadał dzisiaj o oczyszczalniach przydomowych, a konkretnie chodzi mi o drenaż oczyszczalni, bo cały czas ten problem się przewija. Nie wiem, ludzie jakoś nie potrafią do tego problemu podejść racjonalnie. A o co w tym wszystkim chodzi? Jeszcze raz powiem, oczyszczalnia przydomowa to jest urządzenie, które produkuje dwie rzeczy. Produkuje wodę i produkuje osad nadmierny. Tego osadu jest w ciągu roku no, parę metrów sześciennych, wywozi się go przy użyciu szambelana, czyli samochodu asenizacyjnego. Natomiast woda, tego jest dużo. Proszę Państwa, według norm unijnych produkujemy 150 litrów na osobę na dobę. Czy to powiedzmy 150, 120, ale czteroosobowa rodzina to już jest pół metra sześciennego na dobę. O tak. Moja pomocnica przyszła. W związku z tym to wcale nie jest tak prosto tego się pozbyć. To znaczy, jeżeli mamy sucho, jeżeli są dobre warunki gruntowe, to nie ma najmniejszego problemu, no to po prostu ta woda odchodzi. Jeszcze jeden warunek, jeżeli to jest woda, to jest bardzo ważne. Natomiast teraz tutaj patrzę sobie w laptopa, patrzę sobie w różne dyskusje, no i widzę, czy zastosować tunele Grafa, czy zastosować drenaż, czy ile grysu, ile piasku dać pod rury drenarskie. Proszę Państwa, fajnie. Wszystkim jakie warunki, to jest po primo pierwsze, po drugie, jaki macie grunt. No bo jeżeli mamy glinę, to jest naprawdę trudne. Jeżeli mamy piasek, to w zasadzie czego byśmy nie zrobili, to i tak się ta woda rozsączy. Natomiast ja zadaję zawsze pierwsze pytanie. Jak Państwo chcecie zabezpieczyć drenaż przed zamuleniem? Oczywiście ktoś mi powie, proszę Pana, ale ja mam taką oczyszczalnię, która produkuje wodę mineralną, bo tak mi powiedział sprzedawca oczyszczalni. Otóż jest to trzecia prawda kocica. Nie pomagasz. Jest to trzecia prawda tischnerowska. Żadna oczyszczalnia, również te oczyszczalnie, które ja polecam, nie będą przez wiele lat pracowały bezawaryjnie. Każda oczyszczalnia będzie miała awarię. Te, które akurat ja polecam, są o tyle fajne, że jak będzie awaria, ona się sama, że tak powiem, podniesie po awarii. Oczyszczalnie z tak zwanym sterowaniem, o tym mówię gdzie indziej, one po prostu jak zdechną, mówiąc w cudzysłowie, no to przestaną działać.
Natomiast jaka jest tego konsekwencja? Konsekwencja jest taka, że z oczyszczalni wychodzi woda z mułem, woda z zawiesiną. Teraz jeżeli nie mamy nad tym kontroli, to prędzej czy później, jakikolwiek byśmy nie mieli układ, czy to mamy tunele Grafa, czy to mamy pole filtracyjne, czy to mamy jakieś tam spryskiwacze ogrodowe i tak dalej, czy mamy zwykły drenaż, on się po prostu zamuli. Dlatego pierwsza sprawa, ja zawsze namawiam, żeby mieć kontrolę nad drenażem. Najprostszym sposobem jest zrobienie studni chłonnej, czyli stożka, czegoś takiego stożkowego, do którego wprowadzamy ściek. Na dnie tego stożka kładziemy włókninę na kamieniach. Ta włóknina po prostu zabezpiecza nam kamienie przed zamuleniem i mamy święty spokój. Oczywiście nie jest to dobre rozwiązanie dla tych, którzy montują, no bo dosyć często spotkałem się z taką praktyką, że firma montuje oczyszczalnię, montuje drenaż, gwarancja montażu 2-3 lata, po 4 latach drenaż się zamula. No, co robimy? Dzwonimy do takiej firmy. <clears throat> Proszę Państwa, no zamulił mi się drenaż. Oj, no bardzo nam przykro, no bardzo, no wie Pan, no, ale to się zdarza, no niestety, no zdarza się. A ile lat miał? 4, no to już jest po gwarancji. No możemy zrobić, no nie ma najmniejszego problemu. Za jakieś 8 tysięcy, 7, może 6 zrobimy w nowym miejscu nowy drenaż. Jest biznes? Jest biznes. Natomiast jeżeli zabezpieczymy się tą włókniną, zabezpieczymy się w studni chłonnej, czy w ostateczności w studzience rozdzielającej drenażu, ale ona musi mieć wtedy dużą średnicę. To nie może być taki pipsztok 400 mm, gdzie po prostu wchodzą rurki i koniec. Bo ta włóknina gdzieś musi mieć miejsce, żeby ona leżała, żeby ona pełniła funkcję filtracyjną. Jak to zrobimy, to nie jest istotne. Istotne jest to, żeby była ta funkcja filtracyjna, żeby było to zabezpieczenie. Proszę Państwa, bo, o Boże, kocie, podstawowa sprawa jest taka, że przy wyborze drenażu musimy kierować się kryterium. No, kryterium jest takie, żeby odprowadzać tą wodę w sposób jak najmniej dla nas uciążliwy i jak najdłużej. Jeżeli będziemy kierować się kryterium, czy tunele są ładne, czy drenaż jest dobry, to nie jest kryterium. Kryterium jest to, co będzie działać, nie angażując nas do pracy. Dlatego namawiam, proszę Państwa, studnia chłonna, w terenie gliniastym studnia chłonna wyniesiona z zabezpieczeniem w postaci włókniny. Nie dajcie się zrobić. Tunele Grafa to najczęściej, tunele Grafa w ogóle służą do odprowadzania czystej wody. W tunelach Grafa fantastycznie magazynuje się zawiesina. Już nieraz rozbierałem tunele Grafa, gdzie po prostu one były pełne błota. To po prostu był taki Takie zanieczyszczenie środowiska, że głowa mała. No i to nie działało, no bo może na kogoś zanieczyszczenie środowiska dla kogoś nie ma znaczenia, nie wiąże, nie potrafi połączyć kropek, że prawda, tutaj wpuszcza gnojówkę na podwórku, a parę kilometrów dalej płacze, że w jego jeziorze czy w stawie są glony, sinice i nie może się kąpać. No ale to trzeba umieć połączyć kropki. No dobra, jeżeli chodzi o drenaż, to tyle. Po prostu namawiam jeszcze raz, jeszcze raz do tego, żeby przemyśleć, po co, no o właśnie, kocica, i co. Po co to robimy i w jaki sposób to robimy. To musi nam ułatwić życie. No chyba że chcemy się pochwalić przed sąsiadem, że mamy większy drenaż, oczywiście większy, no ale to wtedy możemy sobie, prawda, wstawiać kominki, robić pryzmy i tak dalej, i tak dalej. Ale no moim zdaniem ja jestem pragmatyczny. To ma działać, ja mam mieć święty spokój. Zajmować się hobbystycznie to ja mogę innymi rzeczami, chociażby kotem, a nie drenażem i oczyszczaniem. Okej, proszę Państwa, zapraszam do dyskusji, zapraszam do komentarzy. Przede wszystkim zapraszam na mój kanał Borsuk Gada, zapraszam na stronę Zielone Oczyszczalnie. No po prostu działajmy. Macie jakieś pytania? Pytajcie, dzwońcie, mailujcie. Jestem do dyspozycji. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia jeszcze raz.